Szpon w górę, ty patrzysz, ja gram, a ty oglądasz Sweet Sixteen, odcinek z serii Zagrajmy w Kangurek Kao, runda druga. Przed nami walka na pirackiej przystani. Idzie koksu ze skarbem, ciężkim jak szyszka.
Ha! Mam cię, złodziejaszku! Skarb należy do mnie. Nie myśl, że uda ci się z nim uciec.
<laughs> Nie myśl, że ty mi go zabierzesz.
Brać go i posiekać na kawałeczki.
Merau. Lubię ten fetysz. I jedziemy. Jiha! Jiha! I uhuhu! Uhaha, ha, i a! Puhu! Ha, ha, ha. Ten pojedynek polega na tym, że mamy zabijać tych gości z armaty, dopóki się nie pojawi sam kapitan i zacznie nam tańczyć. Ra, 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 ra. I potem musi się zakręcić tam w taką dziurę i potem wpada do wody, my go pierdnikiem musimy dziabnąć i jest bam bam. I ma bad romance. <laughs> Tru, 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 tru. Nie zadzieraj z kangurkiem Kao. Ja! Przecież ja mam... Ja! I... O, o. No chodź tu, dziadu. Hania! Teraz wychodzi sam pirat. Jak ja go mam zwerbować do tego tutaj czegoś? O, tutaj. A ja może go mam klepnąć. Właśnie, trzeba go klepnąć i on wtedy zaczyna tańczyć. I my go teraz pierdnikiem cyku bum bum. I wpada sobie na statek z powrotem i tak trzy razy i jabadabadabadu dum du. Uhaha, jany, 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 jedziemy dalej. I, hot, come on bitches. E? Nowi przeciwnicy, proszę państwa. Ja! Ja! Ups, nie trafię, nie trafię, ja być ślepa kura. Traf, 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 traf. O, jest, trafi. O, szajse. O, szajse, lise. Ram, param, pam, pam, pam. O, nie, dobra, skupienie. Mu, ha, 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 ha. Auć, to bolało. Tak ostro na pierwszej randce, no nie przesadzasz. No, chodź tu. Come on, bitches. Come on, bitch. Ha, ha, ha. I popr... O, już on? No to teraz trzeba szukać kolejnego miejsca, gdzie tak woda fajnie. O, właśnie tu. I ja!
O, ops, ops, ops. Icha, jany, jany, jany. I jedziemy. No i po raz kolejny mamy pierdnikiem go dobić. Ale weźmy sobie coś z życia, bo zaraz zginiemy w ciężkiej walce. Nie oddam mojego skarbu, to są moje dukaty na przekupienie bosmana, który gada, gdzie lezie ma kasę, trzy tysiące dukatów albo spadaj. Uhuhuhu. Come on, come on, bitch, come on, come on, ha, ha! Nie zadzieraj z kangurkiem Kao, bo on zadrze z tobą. I poczujesz jego pięść na swojej twarzy. A! No i come on, last time i boss pokonany będzie. Tylko gdzie on ma się wkręcić? Any ideas? E, tu już się nie wkręci. Uh-oh. I have a problem. 'Cause I'm lost. O, tutaj. Hell yeah. Tańcz, głupi, tańcz, swoim życiem się baw. Kręć, głupi, kręć i giń. Hell yeah. Poddał się nasz przeciwnik i skarb zostaje u nas. A teraz cięcie, bo mi dzwoni telefon. That bitch is so... Wracamy do oglądania filmiku ze zwycięstwa z piratem. <laughs> A ten sobie płynie i płynie jak jakiś kret. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. I mamy pieniądze dla Bosmana. Zobaczcie, co teraz będzie.
Ma kasę?
Trzy tysiące.
Wyobraź sobie, mięśniaku, że mam.
A.
Proszę, tu są pieniądze. Czas rozprawić się z Hunterem.
<laughs> Jakie to było śmieszne. No to puszczamy jeszcze jeden odcinek, iż walka z bossem jest za krótka, żeby puszczać na YouTube'a, więc kręcimy dalej. O co tutaj tym razem chodzi? Po co nam... Jej! Po co nam dukaty, skoro już pieniądze mamy? Hmm... No dobra, pozbierajmy tych parę dukatów. Bo co nam szkodzi? Ale mi F P S-y spadły, kurczę. Tutaj będzie sekret, tutaj będzie sekret, ha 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 ha. Mówiłem. Widzicie? Będzie sekret.
Jeszcze dwanaście gwiazdek do mojej ukochanej supermocy, jak ja bym już ją chciał mieć. No jest przezaje fajna. Już tylko osiem gwiazdek do mojej nowej supermocy. Jak ja mam stąd wyjść? A no tak, wyjdę tak jak weszłem, tylko ja bym chciał jeszcze coś widzieć. Yy, czy ja coś mówiłem? Pewnie chyba nie. No to dobra, mam nadzieję, że mi te gwiazdki się zapisały. Nie będę zbierał dukatów, skoro dukaty już mi są niepotrzebne, no. Hello! Jaki fajny spacerek pudełkiem, no kurczę, to jest epickie w tej części. W trójce, o ile dobrze pamiętam, to też były motywy z tym pudłem. Ale co zostało w dwójce, to jest w dwójce fajne. Trutu. I zmiana muzyczki na jakąś inną, a ja ciągle mam w głowie trutu, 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 trutu. No i bardzo was przepraszam za to, że was tak męczę. Chociaż pewnie nie mam kogo przepraszać, bo nikt z moich filmików nie ogląda, ale <laughs> co mi tam? I have fun. <laughs> Aha, let's come this way. This way, tu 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 tu. Tru tu tru tu tru tu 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 tru tu tru tu tru tu. Ja coś tam widzieć. No dobra. O nie, co to ma być? O... O? To mnie morduje na miejscu. O nie. O nie, o nie. Czy tu są jakieś skarby? Muszą tu być jakieś skarby, skoro... A nie ma tu przejścia. <laughs> Nie ma skarbu. Tam widzę coś. A nie, to ja tam byłem. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. E, co jest? Mam znowu przesuwać to pudło? Ciekawe, kto mi je przesunął. Let's have some fun. Jump, cow, jump! Tak się zastanawiam, co robić na drugą serię Zagrajmy w... Iż powoli Kangurek Kao już się kończy. Nie wiem.
W pomysłach miałem kręcić Prince of Persia Forgotten Sands. O, ile sekretów! Ponieważ grałem niedawno w tą grę i według mnie najlepsza część z Popa się super mega przyjemnie grało. Ten motyw z wodą i takie tam bla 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 bla. Więc nie wiem. Jak nie będzie żadnych wypaczaczów, to sobie nagram to, co będę chciała. Jak będą paczacze do tego czasu, no to niech komentują, co by chcieli patrzeć, co ja tam będę robił, żeby mieli na co patrzeć, co nie? Come on, come on. Jej, i ho, idziemy robić się na mielonkę. Kangurek będzie zmielony. Mhm. To nie było śmieszne, absolutnie. Kangurek, nie rób z siebie mielonki. Uhahaha! Udało się! I want a checkpoint. Ja chcę checkpoint, checkpoint, check, check, checkpoint. O nie, o nie, holy. Holy, holy, nie, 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 nie. To będzie odcinek pełen faili. Jak każdy. Wiha, Jani, Jani, Jani. I, uhu. Dobra, tutaj sprytny sposób już na to znalazłem. Jakim jest po prostu toczenie się. A tutaj nie wiem, co wymyślę. Tu pewnie się wcisnę. <laughs> Aha. Mm. To było specjalnie, żeby pokazać wam... Yy, po prostu, żeby wam pokazać dłużej filmik, żeby szedł. Ha, ha, ha! Come on, bitches. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. Uuu, nie, ja nie chcę iść tam na dół. F P S-ów mam czterdzieści, a gra mi nie przychodzi, nie chodzi mi płynnie, nie jest dobrze. A ja chcę mieć płynniejszą grę. Tru, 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 tru. I kangurek. I patrzcie, jak to się teraz robi. Po kangurkowemu. Yeah, come on, bitches. Dobra, teraz skupienie. Pokażę wam strategię kangurzaną, jak przejść przez ten tasak, aby przeżyć. This way. Uhahaha! Tru, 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 tru. Ja tam widzę skarb w postaci jednego dukata.
Ale czy tam nie będzie jakichś lepszych, ciekawszych skarbów? Chyba nie. Bo ja mam iść this way. This way, this way, come on. Ej, pierdnik, pierdnikiem się aktywuje, a nie. Dobra, gdzie ja jestem? Przydałby mi się checkpoint. I oto mam checkpointa. O nie, co tu jest? Oż ty! Myśmy się spotkali na wyspach tropikalnych. Już do mnie strzelasz? Abyśmy się tak bliżej poznali, czy co? A nie, od razu przechodzisz do rzeczy. Stary, no bez przesady. Come on. O nie. O nie. Coś czuję, że będzie ciężko. O, sekret. Uhuhuhu. Come on! Ja ten sekret zdobędę. Bo ja już chcę mieć moją moc. Moją ukochaną moc, którą po prostu uwielbiam. I cały czas jej będę używał, zobaczycie sami. Bo potem na tej ostatniej mocy już mi tak nie zależy bardzo jak na tej, którą chcę mieć teraz. Come on! Go, go, Power Rangers! Tu, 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 i jump. Czy ja w ogóle mam tu iść? Na co mi ten pierdnik? To jest główna droga w ogóle? Czy to jest do jakiegoś sekretnego bonusu? O holy. Coś czuję, że jak teraz zginę, to będę musiał się tu wracać. A, ja nie chcę. <laughs> Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Ja chcę przeżyć. I will survive. Du, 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 du. Dobrze jest. Kangurek radzi sobie. Czy tam? A ja chyba tu miałem iść w ogóle. To jest główna droga. Eee, myślę, że jakieś sekrety znalazłem, czy coś. A tu jest główna droga, po prostu, no. Come on! Ja chcę skarby i gwiazdki z nieba. Nic więcej do szczęścia mi nie potrzeba. Come on!
Hao! I jeszcze i trzy, i jeszcze dwie. Jeszcze jedna i moc będzie. Gwiazdki, gwiazdki, wszystkie, wszystkie będą moje. Ha, ha. Chyba mam iść this way. This way, this way. Uhaha! Jejku, jeszcze tylko jedna gwiazdka. Ja już chcę moją gwiazdkę. Chodźcie tu przeciwnicy, przyjdźcie, przybądźcie. O, Jesus Christ. Christ, Christ, Krystyno. Where I'm going. Nie zbieram pieniążków już. Nie chcę pieniążków. Chcę gwiazdki z nieba i jeszcze raz. Jeszcze jedna gwiazdka z nieba. Iha! Będzie gwiazdka. Hell yeah. How? Chodź tu. I mamy moją najukochańszą moc. Jazda! Rurururu. Widzicie, co ja robię? Widzicie, co wy...
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Gdzie teraz mam iść?
Teraz możesz toczyć się do woli.
Gdzie ja mam teraz iść? O, widzę sekret. Nie wiem, po co ja mam dalej te sekrety zbierać, no ale okej. Pierdnik! O, to nie był sekret. Ja pierniczę, myślałem, że sekret, a nie sekret. To dopiero sekret. Patrzcie, jak można sobie przyspieszyć podróżowanie kangurkiem. I wiecie, jakie to jest przyjemne. Trzymasz sobie, jesteś bezpieczny, możesz atakować. Let's go this way. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. To będzie chyba najdłuższy odcinek, coś mi się przeczuwa. Ale ich z pierdnika weźmiemy. Uhahaha! I this way. This way, come on. Wihahaha! Come on, bitches. O, widzę, widzę nagrody, widzę skarby. Wzięliśmy wszystkie. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. Kolejny skarb. Już mamy cztery minigry odblokowane. A na fioletowych mi w ogóle nie zależy, szczerze mówiąc. A, ja sobie go zabiję this way. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu.
Come on! Come on, seven, two, two. Więc tak jak mówiłem, chciałbym zrobić sobie let's playa z Prince of Persia Forgotten Sands. I chciałbym, żeby ktoś patrzał na moje filmy, bo w końcu po to je robię, żeby jakiś patrzacz na nie patrzał. A teraz będzie ciężko. 'Cause they are shooting us. Tru, tu, tru, tu, tru, tu, tru, tu. Dlaczego oni strzelają z armaty w kangura? Daliby mu samicę jako jakąś pułapkę czy coś, to od razu by się nabrał. Zwycięstwo jest po naszej stronie. Trutu. Come on, Savan. Czyżby to był koniec etapu? Trutu, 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 trutu. Gdzie ja mam iść? Ja mam wejść na statek. O, holy szajse. Coś czuję, że czeka mnie etap Galeon Huntera. O, patrzcie, kryształki wszystkie zebrane. Czterech gwiazdek nam brakło. Mam nadzieję, że Sweet sixteen odcinek się wam podobał. Było śpiewająco i fałszująco. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie chyba się spotkamy w Galeonie Huntera. Siema, szponiak, pauza.